Bem, bem, witam, witam widzowie fani, jak tam u was tego typu? O, cieplutko jest, fajna pogoda, łoba tego typu widzowie fani. Jadę teraz coś załatwić. Widzowie fani, wy możecie zamawiać sobie pozdrowienia. Yy, po prostu daję wam dzisiaj jeden dzień jeszcze do zamówienia pozdrowienia i życzenia. Czynniki wiecie, jakie są, widzowie fani. No jak ktoś dzisiaj zdąży zamówić, to zapraszam. Widzowie fani, dzisiaj macie jeden ostatni dzień na zamówienia, na pozdrowienia, życzenia i będziemy po trochu kończyć się z pozdrowieniami, bo ja zbytnio nie mam czasu, widzowie fani, dlatego chcę tu wam jeszcze jeden dzień dać ulgi, bo wiem, że o tej godzinie wiem, że macie problem z zamówieniami, bo to niektórzy w szkole, w pracy. Ja wiem, wszystko rozumiem, widzowie fani. Jak wrócicie ze szkoły i z pracy, to możecie cały czas zamawiać. Dzisiaj ostatni dzień, widzowie fani, na zamówienia, pozdrowienia, bo dzisiaj po trochu będę zamykał to wszystko, żeby nikt nie był yy, skrzywdzony. Tego to możecie jeszcze dzisiaj jeden dzień za zamówić sobie pozdrowienia, a później będę zamykał. Trzymajcie się, bam bam!